Nasza córeczka Lila choruje na bardzo ciężką chorobę. Zaczęliśmy walkę, walkę o jej życie. Walkę, której nie możemy przerwać, której nie możemy wygrać bez Was, bez Waszego wsparcia i zaangażowania. Dlatego proszę i zarazem dziękuję. Pomóżcie nam zebrać tą ogromną kwotę 9,5 miliona. Kwota niewyobrażalna dla wielu z nas, ale możemy tego dokonać. Możemy dokonać niemożliwego tylko z Waszym wsparciem. Wsparciem, siłą i motywacją.